Trzeba zdobyć płytki dla wilka. <laughs> Kur... <laughs> Jak ja go kocham. Gornuś. No widzisz, nie chce mnie zabić. Oj, Gornuś. Bez tego będzie short. No ja pamiętam, że tam jest... Yy... Znaczy najbardziej to ja się gubię w świątyni Śniącego. Dla mnie ten design jest okropny. To ja od razu powiem. Yy, no. Tu gdzie Gord spadł, mówicie. Znaczy mówisz. W ogóle dzięki Chudy za podpowiedzi. Bardzo, bardzo doceniam, naprawdę. Yy.